Sygurd Wiśniowski. Dzieci królowej Oceanii. Nagranie to powstało dzięki szczególnej hojności patronów anonimowych oraz Romana Leszczyńskiego, Larsa Simona Grünli, Sebastiana Kocha i Mirosława Nowackiego. Przedmowa. W obecnej dobie powojennej dwa typy powieści wybitnie zawładnęły rynkiem księgarskim. Powieść egzotyczna i powieść sensacyjno-fantastyczna. Psycholog wyciągnąć może z tego wybitnego zamiłowania ciekawe wnioski. Zamiłowanie to świadczy o chęci ucieczki od spraw bieżących, od dnia codziennego, może czasem wprost od duszy własnej. Faktem jest, że powieść psychologiczna, tak świetnie zapoczątkowana przez Burzeta, tak pięknie u nas reprezentowana przez Sienkiewicza w Bez dogmatu, a później przez całe rzesze jego naśladowców, budzi dzisiaj mniejsze zainteresowanie. Myśli i wyobraźnię czytelnika pociąga to, co mu najdalsze, zarówno w przestrzeni, jak i w sferze prawdopodobieństwa. To, co dzieje się bodaj na drugiej półkuli, już wzbudza zainteresowanie. Jest to najłatwiejszy, najtańszy, najzdrowszy napój zapomnienia. Topimy w nim na chwilę troski chwili bieżącej, która w dobie obecnej i w całym świecie ciężarem powojennym legła na barkach. Powieść egzotyczna i podróżnicza słabo jest rozwinięta w Polsce. Wpłynął może na to brak kolonii własnych, bo zamiłowanie do podróży od dawna tkwiło w psychologii narodu. I niemal odkryciem staje się fakt, że pisarz ze starszego już pokolenia, Sygurd Wiśniowski, napisał w swym czasie powieść, którą śmiało porównać można do tak modnych obecnie i tak rozchwytywanych dziś powieści Londona. Tylko że autor polski wybrał jako tło przyrodę egzotyczną, bujną i wspaniałą, a nie lodowe pustynie Alaski, w których upodobał sobie London. U Londona akcja toczy się zwykle około gorączkowego poszukiwania złota. U Sygurda Wiśniowskiego z równą gorączką i chęcią zysków budzi odkrycie źródeł nafty. U obu pisarzy występuje niejako na plan pierwszy miłość kobiety z tubylczego plemienia ku białemu przybyszowi. Żywość opowiadania, obfitość przygód przykuwających uwagę czytelnika jest także cechą wspólną polskiego i amerykańskiego pisarza. W chwili odpowiedniej, zgodnie z zamiłowaniem współczesnych czytelników, dajemy im dziś powieść dawną, która stała się znów aktualną, może nawet bardziej niżeli w chwili, gdy pisaną była. Sądzimy, że wdzięczni nam będą za to odgrzebanie z pyłu zapomnienia niezwykle zajmującej powieści. Redakcja.
Bohater powieści przybywa do Auckland i przyłącza się do spółki podróżniczej. Okręt nasz zawinął do Aucklandu w pełni tropikalnego lata i w porze, gdy się toczyła zacięta wojna pomiędzy europejskimi kolonistami i maoryskimi tubylcami, której najkrwawsze sceny odbyły się w końcu roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego i w pierwszej połowie roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego. Lekko mi było na sercu, gdy stara i na pół zbutwiała barka Woodpecker, dzięcioł, mijała wyspy rozrzucone śród wielkiej oaklandzkiej zatoki, a przystań ze swoją tkaniną masztów i rejów rysowała się w oddaleniu. Z Newcastle, portu wschodnioaustralijskich kopalni węgla, dowiozły mnie jej nadgniłe burty i szycie wraz z ładugą węgla do wybrzeży peruwiańskich. Stamtąd, balastem objuczone, zawlokły się one z leniwym wiatrem swych okolic do wysp, gdzie guano dobywają. Z nich przywiozły mnie do Nowej Zelandii wespół z ładugą guana działającego na nasze nerwy jak tabaka. Przez cały czas tej podróży karmił mnie i towarzyszy majtków okrętowych klucznik liczy Krupa, ów naturalny wróg marynarza. Dawał on nam zgniłe mięso, suchary, tak twarde, że bez młota trudno byłoby gwoździem je przebić, oraz wodę stęchłą. Mieszkaliśmy w tak zwanym zamczysku na sztabie pod pokładem, w jamie trójgrannej, objętości sześciu sążni kubicznych. Na szczęście każda żegluga, choćby z węglem i z guanem, musi się skończyć w porcie, gdzie wszystko świeże, od wody do mięsa, gdzie łóżka suche, a rum pierwszej klasy, gdzie wreszcie młode krasawice witają podróżnika. Kończyła się więc i nasza niedola w przystani, do której wbiegał dzięcioł takim pędem, że aż stare żagle pękały. Weselej brzmiała wtedy nuta hej, hej, ahoj, haj, ahoj, jaką od wieków tak śpiewają angielscy żeglarze przy wyprężaniu powrozów, a brzęk łańcucha pociąganego przez spuszczoną kotwicę brzmiał niby muzyka lądowa. Majtkowie wkładali portowe tużurki odpowiadające niedzielnej odzieży rzemieślnika albo polerowali mosiężne łańcuszki od sporych na kształt rzepy zegarków lub też włożywszy ręce do kieszeni dumnie patrzyli na lądowych tragarzy przybywających na pokład gwoli wyładowania statku. W dowód ogólnej radości i poczucia usamowolnienia każdy z nich świstał starą nutę piosenki Brytańczyk nie zostanie niewolnikiem nigdy, nigdy, wbrew świeżej swojej półrocznej niewoli.
Z pluskiem kotwicy i ja zostałem wolny. Nie posiadając jeszcze tej niezbędnej ozdoby marynarza i kolonisty, łańcuszka złoconego, usiadłem na burcie bezczynnie, zazdroszcząc towarzyszom, którzy czyścili swoje klejnoty i ślubując w duszy, że natychmiast po wylądowaniu pójdę do sklepu i kupię sobie łańcuszek. Tymczasem, oczekując rozkazu kapitana dla opuszczenia pokładu, patrzyłem na miasto. Wreszcie ukończył szyper nasz swoją toaletę. Świetny w swym jaskrawym szaliku, jedwabnym cylindrze bardzo starej mody, lecz doskonale zakonserwowanym, w granatowym mundurze o złoconych guzikach dla dodania sobie miny oficera z marynarki wojennej, kroczy on dumnie wzdłuż wysokiej rufy, schodzi z majestatem z wyniosłej połowy statku po schodkach wiodących do pokorniejszej przedniej, dla majtków przeznaczonej. Tu przeciągłymi klątwami przeplata rozkazy, by spuszczono wielką łódź do morza. Rdzawe i skorupą soli pokryte łańcuchy zgrzytają na windach. Łódź pluska o wodę, szyper zbiega do niej, chwyta sznury rudla i otula nogi banderą angielską pokrywającą poduszkę swojego siedzenia na znak kapitańskiej godności. Wreszcie woła „Come on, boys!” Chodźcie, chłopcy, i każe wieść się do kantoru rządowego, w którym majtków wynajmują i gdzie im płacą. Przy tym kantorze istnieje i gospoda dla majtków urządzona przez filantropów w każdym porcie angielskim. Nie sprzedają w niej trunków bezpłatnie, wpuszczają do czytelni pełnej gazet i książek, wzbraniają kart i kości, a polecają warcaby i zabawy atletyczne na podwórzu, dają jadło zdrowe, pościel czystą i światłe izby. Każdy mieszkający tu znajdzie miejsce na pierwszym, odbijającym okręcie. Nikt z dzięcioła nie zostaje jednak w tej rządowej gospodzie, której bramy już o dziesiątej wieczorem zamykają i gdzie nieznane są gry, pijaństwo, hałas i towarzystwo dam portowych. Ja, chcąc zerwać stanowczo z morskim życiem i towarzystwem oraz nie pragnąc nowej służby na okręcie, także tam nie idę, pomimo zaprosin urzędnika, żołd mój wypłacającego. Moi współżeglarze, najszczęśliwsze istoty pod chmurami Magellana, póki funty brzęczą w kieszeni, odtrącają pogardliwie gościnność owego home, gospody i ofiarowane miejsca, chcąc pohulać, póki starczy pieniędzy i póki nie zastawią odzieży. Potem nastąpi kilka dni głodu, żebranie o miejsce na najnędzniejszym okręcie, otrzymanie zadatku gwoli wykupienia ubrania i znów pół roku niewoli. Nie myśląc jednak o tych ostatecznościach, rozsypują się oni po mieście, gdzie pewno sto par rąk czeka na ich brzęczące funty. Może pan, pierwszy raz od pół roku do mnie pan, mówiono, szuka gospody, pyta mnie już u drzwi kantoru jakiś faktor. U nas dodają do obiadu rum pierwszej klasy.
Sukni, łańcuszków, zegarków, czem mogę panu Majtkowi służyć? Woła inny na chodniku. Kupiłem łańcuszek za kilka szylingów. Dodawszy sobie w ten sposób świetności i potrząsając ozdobą, na której by psa można uwiązać bezpiecznie, idę na zwiady za ulicą i domem wymienionymi mi jeszcze w Australii jako wygodną kwaterę. Pan Majtek z daleka wraca? Zapytuje strojna dama, jakich niemały procent przyczynia się do zaludnienia każdego portowego miasta. Twarz jej brązowo-oliwna zdradza metyskę maoryską. Z całej załogi dzięcioła sam jeden minąłem grono kusicieli rozmaitego rodzaju harpii żyjących w portach z nędznego świata morskich pracowników i nie wpadłszy ani w Scyllę faktorów, ani Charybdę syren, dźwigałem wzdłuż miasta torbę wspomnianą, tworzącą mantelzak i poduszkę zarazem, mijając ulice wysypane żużlami z wulkanów, czarnymi jak węgiel, lecz nie tworzącymi nigdy kurzu, oraz chodniki wyłożone kostkami z lawy na wzór pompejańskich. Zalegały je stragany pełne owoców tropikalnych. Zdawało się, że od Indii do Tasmanii składały się wszystkie kraje na te kosze bananów, agaw, kokosowych i ziemnych orzechów oraz pomarańcz, winogron i owoców stref chłodniejszych. Paradne wystawy sklepów rzucały się w oczy z facjat świetnych kamienic. Tuż obok wonie trunków ziały z drzwi półotwartych i domków drewnianych chylących się od wieku. Widocznie nie znano w Auckland amerykańskiego zwyczaju, aby z podniesieniem się miasta wywieźć te pierwotne budynki na przedmieścia, a zastąpić je murami. Stać one tam muszą, póki nie zawalą się albo nie spłoną. Kontrast domów licował z rozmaitością miejskiej ludności. W ekwipażach ciągnionych dziarskimi końmi przejeżdżała się kramarska arystokracja portu. Oficerowie w karmazynie i eleganci w jedwabnych kapeluszach wysokich, przybranych w fałdy muślinowych turbanów, harcowali na rasowych wierzchowcach. Panowie i panie w ubiorach wyciętych z zeszłorocznych żurnalów, mody nieprędko dochodzą do Aucklandu, śpieszą po chodnikach, ocierając się o majtków w łatanych bluzach albo maorów w kołdrach. Żołnierze półpijani zataczają się śród ulicy, na schodkach domów grzeją się w słońcu żołnierze, których widzę mnóstwo, snać czasy wojenne. Grupy maorów dysputują na rogach ulic z przekupniami nabywającymi od nich ryby i jarzyny. Ilekroć brudna i fałdzista kołdra zesunie się z piersi, dostrzegam brązowe biusty mężczyzn i kobiet, umodelowane potężnie. Nikogo to nie razi, bo każdy tu przywykł do widoku półnagich autochtonów. Każdy im też ustępuje z drogi, albowiem dzięki zwadliwości swej, barkom potężnym i dłoniom twardym jak metal, którego barwę naśladują, Maorowie nauczyli grzeczności nawet motłoch angielski i irlandzki.
Jedyny to może przykład, żeby ludzie z Wielkiej Brytanii uwzględniali rasę śniadą. Czasem dostrzegam brązowych tubylców w odzieży europejskiej, zwykle kraciastej. Panowie ci każą chłopakom stojącym na rogach ulic oczyszczać swoje buty i noszą białe, bardzo drogie kapelusze z palmetowego włókna, zwanego cabbage tree, kapuściane drzewo. Wiadomo, że kapelusz taki kilka funtów kosztuje, turban jedwabny dokoła pewnie równie drogi, snać, że zamożni Maory nie szczędzą pieniędzy na garderobę. Kobiety ich, strojne jak elegantki europejskie, pomimo ciemnej cery, podobają się obfitością kruczych, lśniących, falistych kędziorów, pałającymi oczyma i szlachetnością orlich rysów. Wreszcie stanąłem u drzwi domu, którego adres dano mi przed pół rokiem. W pierwszej izbie, zwanej barroom, nie dostrzegłem ani stołka, ani ławy. Stół długi, od ściany do ściany sięgający, dzieli pokój na dwie połowy, przestronniejszą, w której goście upijali się stojąc, oraz mniejszą, w której opasły gospodarz z nieodrodnym pękatym nosem i grubymi wargami Irlandczyka szafował napoje. W stole było przejście zamykane rogatką w kształcie wieka, kędy wpuszczano domowników do wnętrza domu. O parę kroków za kantorem pod ścianą stał długi i wysoki kredens ozdobiony różnokolorowymi butelkami o napisach ponętnych. Arak whisky, wódka jęczmienna, brandy, koniak i gin, jałowcówka, zajmowały tam honorowe miejsca, nad nimi stały szeregi porto, wina zwanego Oporto, lecz fabrykowanego w Anglii z wódki, wody, cukru brunatnego i karminu, oraz sherry, wina Jerez, podobnej fabrykacji, z wyjątkiem karminu. Pod likierami stały beczułki z ejlem i porterem i z pompą ręczną, jakową gospodarz te napoje do szklanic przenosił. Pomiędzy baryłkami spoczywała gruba pałka rogowa z gałką ołowianą, którą w razie burdy gospodarz kropi gości, będąc wedle praw miejscowych nie tylko szynkarzem, lecz konstablem w obrębie własnego domu. Czy mogę tu stanąć na dni kilka? Zapytałem. Gospodarz spojrzał na mnie podejrzliwie, rzutem oka oceniając moją morską garderobę i wartość wnętrza mojej torby majtkowskiej. Krytyczny ten przegląd wypadł widocznie na niekorzyść człowieka, który w słodkiej wodzie od pół roku się nie umywał, albowiem zapytał on mnie, masz... Tu palcami potarł, jakby licząc srebrniki. Przed kwadransem wypłacono mi półroczny żołd zarobiony w podróży. Pan pewno z dzięcioła, rzekł, grzeczniejąc niesłychanie. Potem dodał ze słodyczą akcentu, po którym synów Erynu na całym świecie poznajemy, gdy ch i h wsuwają pomiędzy każdą spółgłoskę i samogłoskę. Pofatyguj się pod tem wiekiem. E, zapadło się jakoś i nie mogę go podnieść. Schyl się, ostrożnie. Proszę do parloru, jeżeli łaska.
Parlor, bawialnia z imienia, lecz jadalnia z użytku, sądząc z tuzina krzesełek i długiego stołu okrytego obecnie gazetami, mieścił oprócz ogromnego kominka i prastarej szafy sofę, na której chrapał jakiś podpity majtek. Na końcu jej zrobił gospodarz siedzenie dla mnie, bez ceremonii strącając zeń nogi pijaka. Potem przyniósł mi szklankę grogu, a gdy takowy cedziłem zwolna, zapytał: chcesz pan y, mieszkać u mnie? Yes, sir. Tak, panie. Kto pana tu przysłał? Niejaki N wspominał mi w Australii o domu pana. Muszę go, muszę to zanotować i poczęstować go, skoro tu powróci. O takich przyjaciołach nie zapominamy w koloniach. Masz oczywiście pieniądze. Mówiłem, że mam, odparłem tonem cokolwiek obrażonym. Nie gniewaj się, że pytam. Widzisz, kochany panie, u nas ludzie dzielą się na dwie klasy. Tacy, co płacą z góry, inni, co nigdy nie płacą. Czyż nie macie takich, co biorą na kredyt i płacą później? Takich ludzi zaliczam do istot tylko w balladach istniejących. Pomimo wszechstronnej znajomości charakterów, a nikt ich lepiej nie poznaje jak właściciel szynkowni, nie spotkałem tego rodzaju pakechy. Co znaczy pakecha? Biały człowiek, tak tubylce Maory nas nazywają. Otóż powtarzam panu, że ludzi, co by zjedli i wypili najpierw, a potem płacili bez zatargu, nie znamy tutaj. Stąd przyjąłem system, że każdy płaci z góry. Widzisz pan tę tabliczkę na ścianie przedstawiającą psa wychudłego i zdychającego? Pies ten nazywał się Trust, kredyt. Zabili mi go dłużnicy. W każdym handlu tutejszym pokażą panu podobną rycinę. Koniec końcem chcesz, abym z góry zapłacił. Taki tu zwyczaj. Na dobę pięć szylingów, na tydzień trzydzieści. Zapłaciłem mu funta. Teraz proszę na górę, znajdziesz tam komfort i elegancję nawet. Zwiedziwszy świata niemało, bo całą Amerykę i Australię, śmiem twierdzić, że mój boarding house, gospoda, nie ustępuje najlepszym. Jeść wolno, ile się zmieści i mam też arak pierwszej klasy. Przeprowadził mnie przez kilka pokojów na dole i pierwszym piętrze, po korytarzach ciemnych i krętych i po schodach nie lepszych, a tak ciasnych, iż dwie osoby minąc się na nich nie mogły, albowiem gdy opasły właściciel szedł na górę, a szczupła jego żona na dół schodziła, musiała ona czekać w pewnym szerszym miejscu, dopóki jej mąż nie minie. Gmach ten nowozelandzki, starcic krajowej jodły, nie dźwigał swojej zgrzybiałości przyzwoicie. W stawach i spojeniach zdradzał on rozłażenie się desek i przerdzewienie gwoździ na wskroś.
Żadne drzwi nie zamykały się szczelnie, papier odstawał od ścian w długich płatach, niby łuska u ryby, a od naszych kroków drżały podłogi i dzwoniły okna. Niektóre szyby brakujące od podwórza zastąpiono starymi pantalonami, ale od ulicy wszystko wyglądało nadobnie. Urządzenie pokojów odpowiadało tej starości domu. Łóżka wyglądały, jakby je czerw toczył, kołdry jakby mole je gryzły. Były to widocznie tandetne rzeczy z Londynu przysłane na samym dnie okrętu, gdzie zawsze ropa morska wilży towary. Izby te cuchnęły takową ropą. Ta woń piętnowała domisko cechą przedpotopową. Myślałbyś, że owe apartamenty wyjęto z korabiu Noego. W bawialni damskiej ujrzałem marmurowy kominek, a kamień wyglądał starzej niż fryzy Partenonu. Te eleganckie apartamenta, rzekł gospodarz, zachowujemy dla rodzin. Kawalerowie śpią w sali na poddaszu. Znów schody, parę eleganckich pokoi rodziny gospodarza i widok tandetnej starzyzny. Dawniej raził mnie ten obraz starości w kraju nowym. Wszak prawie każdy dom w koloniach powstał w oczach żyjącego pokolenia. Skąd więc ten rozstrój i zastarzałość? Prawda, że budują to wszystko nagle, aby służyło natychmiast na użytek, a tandety Europy wypróżniają swoje przepełnione magazyny wysyłkami do Australii i Oceanii. Wreszcie pokazał mi gospodarz komfort i eleganckie kawalerskich koszar i wepchnął łagodnie do wnętrza tej izby, po czym mnie pożegnał. Stał w niej tuzin łóżek wąskich. W kącie zobaczyłem beczkę dnem do góry obróconą, na niej ceberek, nad tym grzebień na łańcuszku przybitym do ściany, lustro, prawie zupełnie odrapane z cyny, więc bez wartości, i ręcznik na wałku umieszczony na kształt pasa maszynowego, który każdy gość mógł ściągać częściowo, aby suchej części jego doszukać. Wszystko było przymocowane, jakby gospodarz się lękał, że goście uniosą te fanty. Wypłukawszy się od głowy po pas w świeżej wodzie, rozkosz jaką tylko ten pojmie, co przez pół roku słoną wodą myć się musiał, zacząłem szukać suchej części ręcznika. Niewiele jej znalazłem. Co znalazłem jednak, zużyłem energicznie. W tej chwili mruknął ktoś, kogo nie widziałem dotąd, spod kołdry okrywającej łóżko w najciemniejszym kącie. Mówił on po niemiecku. Poszedł ostatni suchy rąbek. Będę się musiał obetrzeć w prześcieradło. Czemuś raniej nie wstał? Zapytałem po angielsku, bo na angielskiej ziemi nie widzę potrzeby łamania sobie języka, żeby Deutsch mówić, i dość rózg nabrałem za młodu za błędy popełniane w tym szwargocie.
Pan rozumiesz po niemiecku? Rzekł głos spod kołdry, a głowa zapierzona wychyliła się ze zmroku. Rozumiem, lecz niewygodnie mi mówić tym językiem. Czyś pan chory, że leżysz o tej porze? Południe dochodzi. Nowy mój znajomy niechętnie odpowiedział na moje pytanie. Z ambarasem widocznym starał się on zwrócić rozmowę na ogólne przedmioty. Po angielsku mówił płynnie, lecz z akcentem, którego Niemiec nigdy pozbyć się nie zdoła. Zwolna jednak, naglony zapewne koniecznością wyspowiadania swego losu komuś, co by uczuł sympatię ku niemu, wyznał mi, iż przybywszy niedawno do Aucklandu i licząc na pieniądze z Europy, doznał zawodu, a nie mając stosunków ani mogąc znaleźć stosownego zajęcia, znajdował się w przykrem położeniu. Majtek do majtka, wyrobnik do wyrobnika, podupadły emigrant europejski do emigranta się tuli, wiedząc, że radę i pomoc łatwiej otrzyma od kolegi niż od kolonisty zamożnego. Nie dziw, że dowiedziałem się od Niemca, że tenże był w kłopocie, w nędzy nawet, i że żył tylko z pozbywania się swoich nielicznych ruchomości podróżniczych lub nie nader przyzwoitych wybiegów znanych pauprom nowoświatowym. Więc głód snem morzysz? Pytałem go, rozumiejąc każdą podobną pozycję, gdyż włóczęga po świecie zapoznaje nas z różnymi fazami nędzy. Robię, co mogę. Wszędzie tutaj zastawiają w szynkowniach bezpłatne przekąski dla stałych gości. Piję tam niewiele, ale żyję w nich przez znaczną część dnia. Tu płacę za noclegi. Jeżeli płacisz, dadzą ci ręcznik czysty, po cóż więc na mnie narzekałeś? Gdybym o taką rzecz poprosił, odpowiedziałaby mi gospodyni, że co wystarczało dla kilkunastu porządnych Irlandczyków, zda się i dla jednego przeklętego duczmana, Niemca. Nie uwierzysz, jak ci ludzie nienawidzą moich rodaków. Od południowej Ameryki do Australii słyszę tylko o Belgii, jednakże... Hmm, jednakże znosimy wszystko i wszędzie jedziemy, aż... Aż tyle nas nie zjedzie, że wszystkich za łeb weźmiemy. Nim to nastąpi, co pan myślisz począć ze sobą? Nie wiem. Przed miesiącem nie spodziewamy się poczty z Europy. Jak godność pana? Karol von Schäfer do usług. Jak się pan możesz przekonać z mego pruskiego paszportu? Podróżuję jako półturysta, półwłóczęga. Byłem w południowej Ameryce i Meksyku. Służyłem u Maksymiliana, omal mnie tam nie rozstrzelali. Udało mi się uciec na australski statek i przybyłem do Melbourne. Zwiedziłem wybrzeże owego kontynentu. Wreszcie poczułem pokusę poznania Nowej Zelandii. Tu mnie spotkał zawód i nic mi nie pozostaje nad wstąpienie do wojska albo skok w morze.
Zdawałoby się, że tyle podróży powinno by pana pozbawić europejskich przesądów i nauczyć go, że nad wojsko lub samobójstwo lepszą byłaby praca. Czy umiesz co? Mam znajomości techniczne i lingwistyczne, ale na nic się to tutaj nie zda. Kto mnie przyjmie? Kto poręczy za mnie? Wiedz zresztą zapewne, iż Anglicy i Amerykanie nadto mają własnych ludzi goniących za lekkim chlebem, aby cudzoziemców potrzebowali. Rzemieślników i robotników co innego. Jakżeż jednak mógłby się człowiek z dobrej rodziny i spadkobierca Rittersgutu zniżyć do chłopskiej pracy? Cóż zresztą zrobiłbym temi dłońmi? I pokazał mi dłonie, cokolwiek już ogorzałe, lecz drobne i miękkie, jak u damy. Ów rodzaj dłoni właściwych młodzieży niektórych narodów na kontynencie Europy, co ani gimnastyką, ani wiosłem, ani żadnym atletycznym ćwiczeniem nie wyrabia muskułów, jak to czyni młódź zamożna w Anglii i koloniach. I tak potomkowie ojców, co jeżeli nie słynęli z hartu ducha, przynajmniej siłą ramienia chlubić się mogli, przetwarzają się w mężczyzn z pozoru, lecz kryjących niewieścią duszę w ciele miękkim niewiasty. Litując się nad białymi, stożkowatymi i pulchnymi palcami mego nowego znajomego, zaprosiłem go na obiad. Wstał na kształt Minerwy, cały w zbroi, tylko butów mu brakło do uzupełnienia toalety. A że wyglądał bardzo brudno, umundurowałem go swoimi własnoręcznie uszytymi morskimi szatami. Nie leżały na nim, jak gdyby wrocławski krawiec jaki do miary takowe zrobił. Pan Szefer pochodził ze Śląska. Zwłaszcza, że o sześć cali był niższym ode mnie oraz o wiele szczuplejszym. Przy młodości jego, miał lat dwadzieścia sześć, pokaźności lica, jasnych długich włosach i oku wymownym, niebieskim, nawet te prostacze, ale czyste suknie przypadły mu jednak do twarzy. Odziawszy go, zawołałem: teraz na obiad. Mamy mięso świeże, chleb świeży, masło świeże, jarzyny świeże, słowem wszystko świeże, nie wykluczając wody. Kto przez pół roku na żaglowcu służył, ma dwudziestotrzyletni żołądek i zęby podzelowane, temu śpieszno do takiej biesiady. I jemu było śpieszno. Zbiegliśmy więc na dół, gdzie stół już nakrywano. Gospodarz bawił nas przez kilka minut skargami nad nieszczęśliwym swoim losem. Ta wojna, ta wojna, powiadał, nie uwierzysz, ile ona nam krzywdy przynosi. Od kiedy Maory nie znoszą się z miastem, wszystkie potrzeby życia podrożały, albowiem biali mieszkańcy wiejscy korzystają z tej sposobności, aby nas drzeć do woli.
Takimi przymówkami chciał mi on pewno zepsuć apetyt do owego świeżego jadła, tak tęsknie oczekiwanego. Widz bezstronny patrzący na scenę obiadową mógłby był jednak przekonać się, że obfite i doskonałe materiały na stole znikały niepospolicie szybko, pomimo jeremiad Irlandczyka i okropnej nieznajomości sztuki kucharskiej okazanej w częściach składowych tej angielskiej biesiady. Leśnicy, farmerzy i rzemieślnicy oraz rodziny ich zasiadające przy tym stole jedli na wyścigi ze zgłodzonym marynarzem. Żołądki i zdrowie tych kolonistów zasługują na podziw dzięki obfitości czystego powietrza i życiu czynnemu.